Hej, siemaneczko drodzy widzowie, z tej strony oczywiście Gatner, ja was witam. Gdzie? A? W Stalkerze, tak jest. Kolejny odcinek Stalkera Heart of Chornobyl, także... Co? No oczywiście, że na starcie no musi być, to muszą paść te słowa. Czyli co? Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, wbijajcie na TikToka i na, na Instagrama. Eee, bo tam też wiecie wcześniej, niekiedy wcześniej, nie zawsze, ale niekiedy wiecie wcześniej o danej produkcji. Także najlepiej jak subskrybujecie wszystko, macie wszędzie powiadomienia, bo wtedy wiecie wszystko o wszystkim, gdzie, co i jak. No, także wracamy oczywiście do naszej gierki. E, mamy misję oczywiście igła w stogu siana. Okej, daj czujnik straży Richterowi, więc nie pozostaje nam nic innego jak lecieć do niego, tak? Z tym czujnikiem. O fuck, nie ten klawisz, mi się to zdaje, Glitem Berlin. Chcę po prostu zobaczyć jedną rzecz, bo... Czekajcie. Dobra. Chciałem coś innego zobaczyć, no ale chyba się nie będzie dało tego zrobić tak, jakbym chciał, bo myślałem, że jakby będziemy mogli jeszcze raz eksplorować sobie tego młyna. Ale dobra, to lecimy sobie z tym czujnikiem. O, pies. Dobra, walim. O! Nie ścinaj. Polecimy sobie na szybkości, bo jakoś nie chcę się walczyć. Uhuhuhu. Polecimy sobie na szybkości, bo nie chcę czasu marnować na walkę z tymi kundlami. Jeszcze jakbym nie ścinał, to też by było mega. Mm, dobra. E, trzeba by tu... No, przejdź. Czekajcie, ja tu spróbuję w ogóle obniżyć jakoś ustawienia jeszcze. Mm, no.
Bo jak widzicie, te doczytywanie tego wszystkiego, pomimo tego, że mam to na S S D-kach, bo S S D-ki mam założone w Raida, nie? Więc e, tak to w sumie u mnie wygląda. Sprawdzę tylko, czy wyciszyłem fona. Patrzcie, no i co? I se stoję, nie? I se stoję, bo grę ścięło jak cholera. Patrzcie. E. O, mamy. Masakra. Po prostu nie ogarniam, jak to działa, że to tak wszystko ścina, nie? Yy, materiały, tekstury. Dobra, poczekajcie chwilę, zaraz do was wrócę. Okej, drodzy widzowie, ja już do was wracam. Czekajcie, muszę sobie oddalić. Dobra. Nie wiem, czy będzie lepiej, zobaczymy. Może będzie lepiej, może nie. Ciężko wyczuć, bo dla mnie jest dziwna mega optymalizacja tego Stalkera. Ale dobra, nie będę się tutaj wypowiadał na temat optymalizacji tej gry. Siema. Uuuuhuhuhu. Patrz, jak przecina.
Thanks for the help. You can't imagine how important it is for us to find him.
E, znalazłem czujnik.
I've got what you're looking for. My part is done. Now spill it about Sauter.
I told you I never had any doubts about you, didn't I? He's an I P S F tech, a slippery type. You don't look like the kind of guy Sauter normally deals with.
No, damy co to jest M S F B.
Tell me more about I P S F.
No.
Another security organization from the mainland that thinks it can push stalkers around. They always stay behind the perimeter, though.
That's not much. Is that all you know?
I knew Sauter before, in passing. So that motherfucker Suhin took him under his wing at the Sphere, huh? They say I P S F are mapping anomalies there. So that's how you know him. What were you doing at the old bridge? Looking for anomalies? Or was there something more to it?
Aktywowałem pewne urządzenie, no zdamy tak.
I activated a certain device. There was a huge stream of light at the ward and three strangers who tried to kill everyone.
Będziemy po prostu szczerzy, żeby to tak, myślę, w miarę poszło.
Yeah, I remember that little performance. You could see it from the post office, clear as day. I should have known you had a hand in it, but we're getting off topic. Taking the Sphere by storm would be even dumber than walking into the zone without any bolts. I strongly advise against this course of action. But I've got an idea.
Czekajcie, przyciszę sobie tylko troszeczkę mikrofon. Znaczy grę, <laughs> sorry, grę. Dlaczego mi pomagasz, gdzie jest haczyk? No.
And I'm supposed to believe that? If you've got skin in this game, speak up. If you don't, back off.
We have a responsibility to the people we rescued, you know? If you want to go to war against the whole sphere, be my guest. But first, listen up. I learned something interesting. After the ward started raising hell, Sukhin ordered his men to sweep the backup communication center under the waves.
Why? Are there monsters there?
Worse, evidence of Sukhin's illegal activities. Get it? You might be able to find something useful in there. Something that'll open the door for us.
Dobra, misja ukończona. Eee, szukaj, a znajdziesz. Zajrzyj do swojej skrytki mamy. Hola. P D A. Tutaj możemy coś jeszcze wziąć. Wow, wow, dlaczego mi tak znowu ścina? Halo, halo. Czekajcie. Hmm. To pewnie nic ciekawego nie będzie. Bez limitu niby mam. Kurczę, ustawię sobie na siedemdziesiątkę, czy tam sześćdziesiątkę. To jest tam ten drugi monitor. H D R-a nie mam, tutaj nic nie mam. O, tak to zostawię. Dobra, zastosuj. Tekstury muszę zmniejszyć na niskie, bo naprawdę jest troszeczkę mnie wkurzają te ścinki w tym Stalkerze. No i co, nie gadajcie, że będę miał takie tekstury. To się doczytać nie chcę w ogóle, what the fuck. Czekajcie. Jeszcze spróbuję tylko parę rzeczy ogarnąć i zaraz do was wrócę, będę was tym zanudzał, także zaraz się widzimy, więc no. <laughs> Okej, ja już was witam po małym cięciu, resecie gry. Yy, ogólnie powinno lepiej chodzić, bo wywaliłem wszystko praktycznie na niskie, ale i tak ścinam. <laughs> Ale już nie wiem, znaczy wszystko. No nie wszystko wywaliłem aż tak na, wiecie, niskie, niskie, bo coś tutaj jeszcze zostało mi na średnich, tak cienie, e, jakość, otoczenie, coś takiego, także tak. Eee, czemu ścina? Szczerze, nawet mi się już nie chce z tym bawić, tak naprawdę. Bo widzę, jak ta gra ma słabe e, optymalizację. Także tak. Eee, czekajcie, sobie tylko jeszcze tutaj tak dostosuję. Dobra. No i w sumie nie widzę tu nic więcej ciekawego, także lecimy sobie dalej z gierką na jakieśkolwiek ścinkę czy cokolwiek, już wam niestety nic więcej nie mogę poradzić, bo jak widzicie, już gra wygląda słabo tak naprawdę, a i tak ścina, więc to już jest wina gierki tak naprawdę i jej cholernej optymalizacji, która jest, no nie ukrywam, mega słaba. O Jezu. O Jezu. O Jezu. Może mi się odechciało tego nagrywać, szczerze mówiąc. Patrzę w ogóle sobie, jakie tu jeszcze mam ulepszenia, bo coś tu jest, a nawet nie wiem. O Jezu. Trzeba reseta rzeczywiście gry zrobić, bo to jest masakra. Dobra, nie, zrobię cięcie, spróbuję to zresetować jeszcze raz, bo naprawdę to jest dramat jakiś. Dramat i cyrk na kółkach w jednym tym, także zaraz się widzimy, nie? Dobra, ja już do was wracam. Po już całkowitym restarcie gry. Miałem wszystko na niskich jak się da. Jak będzie ścinać, to już naprawdę nie wiem, co ja tu mam zrobić, żeby to miało ręce i nogi. Także tak. Yy... Myślę, że polecimy sobie tu jakieś poboki zrobić bardziej. Yy... Czekajcie, nie to. No mamy maskę.
Weźmiemy sobie teraz tą założymy. A resztę by się przydało w ogóle sprzedać. Mały stary klucz ewidentnie przeznaczony do jakichś drzwi. Okej. Słuchajcie, co tutaj zobaczę, bo ja mam misję z jakąś ze skrytką. Zajrzę do swojej skrytki. Dobra. To lecę do tej mojej skrytki całej. A gdzieś tutaj w ogóle jest. Mm, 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 mm. Chwila, bo nie wiem gdzie. Co tu? A tutaj, dobra.
I know it's dangerous, but I'm offering you good money.
Ale ścina.
No sweat, man. Find yourself some other dope willing to march into certain death.
Siema.
I've got the best deals in the zone. Ask anyone, guaranteed. I never try to pull one over on the rookies like Siddle does. If anything breaks, it's 'cause you need to take care of your gear. This stuff's not made of steel. Well, except for the things that are... Anyway, show me what you've got.
Dobra, handlujemy.
Well, show me what you've got.
Handlarz, tutaj mamy... U, a on ma celowniki i inne takie pierdoły. E, czekajcie. Obrzyn i kałach. O, czy ja tu potrzebuję tego kałacha? Tak średnio. O. Dobra, to sprzedamy na bank. To sprzedamy. To sprzedamy.
Teraz. E, dalej nie mogę. Hmm, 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 hmm. Czekajcie, co by tu jeszcze sprzedać? Nie mam tu nic więcej takiego ciekawego, bo... No, jakąś broń. Dobra, potwierdź. Mm, dobra. Twardy celownik, a tutaj celownik holograficzny. Ja to potrzebuję do Vipera piątki. Eee, dostosowane to nie. To jest do Vipera piątki, o. To sobie od niego kupimy. Pyk. Tryb A, magazynek trzydzieści, okej. Eee, tu są dziewięć razy dziewiętnaście milimetrów, to są te. I to ma do tego Vipera. Damy kup wszystkie. Dobra, potwierdź. Mamy. Okej. Mogę teraz mu to sprzedać? Nie mogę tego sprzedać. Ewentualnie to bym mógł, nie? No pewnie, że bo on tu będzie kupował takie, wiecie, nie te mega uszkodzone. Skurwiel. Mm, dobra, zamykamy to wszystko.
Thanks. See ya.
Mm, dobra. Mam tutaj teraz ten celownik. Rozładuj, upuść. E, wyposażenie. Opis, sortuj. He, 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 he.
Hmm. A jak ja to mam ulepszyć? Aha, tutaj chyba były ulepszenia, czekajcie. Mnie wkurza ten stalker, on tak ścina dziwnie. Eee, Viper piątka. I co? Wiesz, punkt ulepszenia przedmiotu. Okej, dobra, już ogarniam. Warstwa gumy zmień kaliber. Okej. Mm. Moduły, o. Przeciwwaga. No to jak to mam teraz zainstalować? Halo? Ej, co? No i co? Ja w ogóle nie ogarniam, co ja tu mam <clears throat> teraz zrobić, żeby to... What the fuck? Co ja tu mam zrobić, żeby to tam miało ręce i nogi? Nie wiem, jakoś mnie ten stalker w ogóle nie przekonuje, szczerze mówiąc. No ale to już takie...
Mm. No i co? Jak ja to mam na przykład wybrać? Bo ja tu nie mam napisanego, że nie mogę tego zainstalować, nie? Nie wiem, naprawdę nie wiem, nie ogarniam tego. Ja szczerze, jakoś mnie... Naprawdę, Stalker mnie jakoś nie przekonuje, kurczę, to jest... No... Nie to, że go ścina jak cholera. To jeszcze wygląda to wszystko jak wygląda i to jest właśnie... To. O, pendrive.
Hello, Stalker. I'll keep it brief. I know who you are, and I can guess why you came here. My occupational hazard, always reading the news from the mainland and making acquaintances that might prove useful. Once upon a time, I ventured along the
Nie wiem, drodzy widzowie, naprawdę się ciągle zastanawiam, jak mam kontynuować tą serię, bo... No powiem, powiem wam, że w ogóle ma dziurę tutaj, patrzcie, widzieliście? Tu o, <laughs> teraz się kapłem. Lol, muszę koszulkę wyrzucić, ale dobra. Yy, powiem wam szczerze, zastanawiam się, czy kontynuować tego Stalkera. Bo mam dwa problemy, dylematy w sumie. Pierwsze, ścina mi go jak cholera. I powiem wam szczerze, jakoś ten Stalker nie przekonuje mnie w ogóle. Nie ogarniam, co się w tej fabule dzieje, niby jakaś anomalia, te sprawy. No niby okej, ale jakoś mnie do mnie to nie przemawia i nie czuję tego vibe'u takiego na pewno jak przy innych grach, nie? Więc tak naprawdę no waham się, czego jeszcze w ogóle nagrywać tak naprawdę, bo naprawdę nie kręci mnie ten Stalker za bardzo jakoś szczególnie, przynajmniej na ten moment. Może jak przejdę, wiecie, bym zaczął od pierwszego Stalkera, to może bym to jakoś ogarnął, no ale na ten moment w ogóle nie przekonuje mnie ten Stalker i po prostu, no nie widzę tego. Także nie wiem, czy będzie kolejny odcinek z tego, mówię poważnie, bo po prostu jak coś, nie ciągnie mnie ta gra, no nie ciągnie za Chiny mnie ta gra. Jakby nie widzę tego, no. Hmm. Nie wiem, może kiedyś jeszcze w to zagramy, na ten moment jakoś nie zamy... nie śpieszy mi się z nagrywaniem tego, nie? Także dobra, drodzy widzowie, to było na tyle w tym odcinku końcowym w sumie, no. Tak mówię, no nie kręci mnie to. Hmm. Dajcie znać, czy byście chcieli w ogóle kolejny odcinek tego. Subskrybujcie tam, łapkujcie, wiecie o co chodzi, nie? Trzymajcie się, do zobaczenia, no. Nie będę wam tu więcej przedłużał. Nara.